Przechodzimy do punktu dziewiątego, mianowicie rozpatrzenie projektu wraz z autopoprawką i podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Tomaszowskiego na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące trzydziestego ósmego. Poproszę o przedstawienie projektu uchwały wraz z autopoprawką panią skarbnik Jolantę Ciach.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej sporządza się zgodnie z artykułem dwieście dwadzieścia sześć ustawy, ustęp pierwszy ustawy o finansach publicznych. Wieloletnia prognoza finansowa Powiatu Tomaszowskiego na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące trzydziestego ósmego została opracowana na okres, na jaki przyjęto w wykazie przedsięwzięć stanowiący załącznik numer dwa limity wydatków, natomiast prognoza kwoty długu obejmuje okres, na który zaciągnięto i planuje się zaciągnąć zobowiązania. Projekt wieloletniej prognozy finansowej został przedstawiony Regionalnej Izbie Obrachunkowej celem zaopiniowania. Regionalna Izba zaopiniowała pozytywnie projekt uchwały. Przedstawiona Państwu wieloletnia prognoza finansowa określa prognozowane do dwa tysiące trzydziestego ósmego roku dochody bieżące oraz wydatki bieżące, w tym na obsługę długu oraz zobowiązania przejęte po zlikwidowanym szpitalu rejonowym S P Z O S w Tomaszowie Mazowieckim, dochody majątkowe, w tym ze sprzedaży majątku oraz wydatki majątkowe, wynik budżetu, a także przeznaczenie nadwyżki albo sposób finansowania deficytu. Przychody i rozchody budżetu z uwzględnieniem długu zaciągniętego oraz planowanego do zaciągnięcia. Kwotę długu, w tym relację, o której mowa w artykule dwieście czterdzieści trzy ustawy o finansach publicznych oraz sposób sfinansowania spłaty długu. Ponadto, zgodnie z wymogami ustawy, zostały wyszczególnione w wydatkach ujętych w prognozie finansowej kwoty wydatków bieżących i majątkowych wynikających z limitów wydatków na realizowane i planowane przedsięwzięcia, kwoty wydatków na wynagrodzenia i składki od nich naliczane oraz kwoty wydatków związane z funkcjonowaniem organów jednostki samorządu terytorialnego, to jest Zarządu Powiatu i Rady Powiatu. Przedstawiona Państwu wieloletnia prognoza finansowa obejmuje swym zakresem czasowym lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące trzydziestego ósmego. Natomiast do wyliczenia wskaźników wynikających z artykułu dwieście czterdzieści trzy ustawy o finansach publicznych przyjęte zostały wartości obejmujące wykonaniem dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące jedenasty rok, plan na trzeci kwartał i przewidywane wykonanie roku dwa tysiące dwunastego.
Natomiast wykaz przedsięwzięć obejmuje okres od dwa tysiące trzynastego roku do dwa tysiące szesnastego. W wieloletniej prognozie finansowej w dwa tysiące trzynastym roku planuje się dochody bieżące w kwocie dziewięćdziesiąt siedem milionów sześćset sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote, w tym środki z Unii Europejskiej w kwocie osiemset czternaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden złotych oraz dochody majątkowe w ogólnej kwocie dziewięć milionów czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy czterdzieści siedem złotych, w tym środki z budżetu Unii Europejskiej pięć milionów dziewiętnaście tysięcy sto dwadzieścia pięć złotych. Zaplanowane na dwa tysiące trzynasty rok dochody majątkowe stanowią planowane wpływy z tytułu środków z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na zadania pod nazwą Kompleksowa termomodernizacja budynków zespołu ponadgimnazjalnych numer jeden w Tomaszowie Mazowieckim, utworzenie Centrum Diagnostyki Obrazowej przy Tomaszowskim Centrum Zdrowia Spółka z o o w Tomaszowie Mazowieckim zgodnie z podpisanymi umowami o dofinansowanie oraz dotacji celowej z budżetu państwa i dotacji z tytułu pomocy finansowej od gminy Miasto Tomaszów Mazowiecki na zadanie pod nazwą Rozbudowa ulicy Oskara Langego w Tomaszowie Mazowieckim, realizowanego w ramach programu Narodowy Program Przebudowy Dróg Lokalnych, a także dotacji z Ministerstwa Sportu i Turystyki ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej w ramach Wojewódzkiego Programu Rozwoju Bazy Sportowej na dofinansowanie zadania pod nazwą Budowa hali sportowej z zapleczem i modernizacją systemu grzewczego przy Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer sześć w Tomaszowie Mazowieckim oraz dotacji celowych z budżetu państwa na zadania inwestycyjne z zakresu administracji rządowej. W dalszym okresie prognozy, to jest w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące trzydziestego ósmego, dochody budżetu powiatu są wielkościami szacunkowymi, zakładanymi jako środki planowane do pozyskania przez powiat. Uwzględniając zapis artykułu dwieście czterdzieści dwa ustawy o finansach publicznych, z którego wynika, że organ stanowiący nie może uchwalić budżetu, w którym planowane wydatki bieżące są wyższe niż planowane dochody bieżące, powiększone o nadwyżkę budżetową z lat ubiegłych i wolne środki, przedłożony Państwu projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej uwzględnia zapisy przedmiotowego artykułu ustawy we wszystkich latach objętych prognozą. Dlatego też wydatki bieżące planuje się na poziomie niższym od prognozowanych dochodów bieżących. Wydatki bieżące w dwa tysiące trzynastym roku stanowić będą dziewięćdziesiąt trzy przecinek jedenaście setnych procent przewidywanego wykonania tych wydatków w dwa tysiące dwunastym roku i wynosić będą dziewięćdziesiąt trzy miliony sto dziesięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa złote. W latach następnych planuje się niewielki wzrost wydatków bieżących. Planowany deficyt w roku dwa tysiące trzynastym w wysokości dziewięć milionów czterysta dwadzieścia osiem tysięcy czterysta siedemdziesiąt sześć złotych pokryty zostanie przychodami pochodzącymi z planowanego do zaciągnięcia kredytu.
Natomiast w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące trzydziestego ósmego dla każdego roku objętego prognozą planuje się nadwyżkę operacyjną budżetu, która będzie stanowiła źródło częściowego sfinansowania rozpoczętych w latach poprzednich i prognozowanych przedsięwzięć inwestycyjnych, a także spłaty wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Wydatki majątkowe w dwa tysiące trzynastym roku są prognozowane na poziomie dwadzieścia cztery miliony sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset pięć złotych. Wielkość ich wynika z rozpoczętych dotychczas zadań inwestycyjnych umieszczonych w załączniku numer dwa do uchwały wieloletniej prognozy finansowej dotyczącego wykazu przedsięwzięć realizowanych w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego i określa limit wydatków w poszczególnych latach oraz limit zobowiązań. Prognozowane dochody i wydatki dają możliwość zaplanowania przychodów zwrotnych na takim poziomie, że planowane rozchody z tytułu spłaty zaciągniętych kredytów i pożyczek będą kształtowały się na poziomie dopuszczalnych ustawowo wskaźników, to jest do piętnastu procent prognozowanych dochodów i w roku dwa tysiące trzynastym wskaźnik wynosić będzie siedem przecinek osiem procent, a w kolejnych latach do wysokości wskaźnika indywidualnego ustalonego zgodnie z artykułem dwieście czterdzieści trzy ustawy o finansach publicznych. Prognozowane przychody i rozchody w dwa tysiące trzynastym roku powodują wzrost stanu zadłużenia, przy czym jego poziom będzie wynosił pięćdziesiąt cztery przecinek zero siedem procent, a zatem nie przekroczy dotychczasowego ustawowego wskaźnika poziomu zadłużenia liczonego do dochodów ogółem. Odczytam teraz Państwu projekt uchwały. Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Tomaszowskiego na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące trzydziestego ósmego. Tu następuje podstawa prawna. Rada Powiatu postanawia. Paragraf pierwszy. Uchwalić wieloletnią prognozę finansową Powiatu Tomaszowskiego na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące trzydziestego ósmego wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące trzydziestego ósmego zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Paragraf drugi. Określić wykaz przedsięwzięć realizowanych w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Paragraf trzeci. Punkt pierwszy. Upoważnić Zarząd Powiatu do zaciągania zobowiązań związanych z realizacją przedsięwzięć określonych załącznikiem numer dwa do uchwały. Dwa. Upoważnić Zarząd Powiatu do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki i z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy. Trzy. Upoważnić Zarząd Powiatu do przekazywania kierownikom jednostek organizacyjnych uprawnień w zakresie zaciągania zobowiązań określonych w paragrafie trzecim ustęp pierwszy i drugi uchwały. Paragraf czwarty. Uchwała numer siedemnaście łamane przez sto czterdzieści sześć przez dwa tysiące jedenaście Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Tomaszowskiego na lata dwa tysiące dwa tysiące dwadzieścia sześć z późniejszymi zmianami traci moc z dniem trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku.
Dziękuję bardzo. Teraz powinna być przedstawiona uchwała Regionalnej Izby Obrachunkowej w Łodzi, ale Państwo radni otrzymaliście wszyscy treść tej właśnie uchwały i teraz zapytam się, czy zachodzi konieczność jej przedstawienia teraz do mikrofonu, czy tylko ewentualne zapytania to w dyskusji. Bardzo Pana proszę, Pana mecenasa.
No jeżeli wszyscy otrzymali, to nie ma potrzeby czytać.
To teraz poproszę opinię Komisji Budżetu i Planowania Gospodarczego.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja Budżetu i Planowania Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały wraz z autopoprawką. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę opinię Komisji Bezpieczeństwa Publicznego i Transportu.
Komisja Bezpieczeństwa Publicznego i Transportu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały wraz z autopoprawką. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę Komisję Rolnictwa i Ochrony Środowiska.
Komisja Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Ochrony Środowiska pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały wraz z autopoprawką.
Dziękuję. Poproszę opinię Komisji Edukacji, Kultury i Sportu.
Komisja Edukacji, Kultury i Sportu również zaopiniowała pozytywnie uchwałę wraz z autopoprawką.
Dziękuję i poproszę Komisja Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych.
Komisja Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały wraz z autopoprawką. Dziękuję.
Dziękuję za opinię komisjom i proszę bardzo, przechodzimy do dyskusji. Czy są pytania? Jest pan Mariusz Węgrzynowski, proszę bardzo.
Panie starosto, przy omawianiu tej uchwały na Komisji Zdrowia wyniknęła kwestia dotycząca sprzedaży w przyszłości działek na Borkach. I tutaj mm, o co chodzi? Chodzi przede wszystkim o to, jakie jest przeznaczenie na dzień dzisiejszy tych działek, a mianowicie, czy one są, czy mają przeznaczenie pod rekreację, zabudowę, tereny leśne, łąki, pola. Do czego zmierzam? Jeśli, zosta- jeśli na dzień dzisiejszy byłaby taka kwalifikacja tego terenu, to my cenę na tych przetargach osiągnęlibyśmy o wiele niższą, niż gdybyśmy starali się przekwalifikować te działki na przykład pod zabudowę.
I na dzień dzisiejszy, z tego co wiemy, gmina Tomaszów Mazowiecki nie posiada planu przestrzennego i jest taka, wydaje się, chyba szansa, żeby złożyć wniosek tutaj jako samorząd powiatowy o przekwalifikowanie tych działek no, na takie, które zapewnią nam wyższe wpływy do naszego budżetu. A patrząc na nasze zadłużenie w tej chwili, prawda, które będziemy przyjmować na poziomie pięćdziesięciu ośmiu milionów i przy wskaźniku pięćdziesięciu czterech procent, to każda złotówka jest bardzo ważna. Na co dzień nie mamy y, takich dużych możliwości, żeby te pieniądze pozyskać, natomiast tutaj przy tych kilkunastu hektarach ten budżet na pewno mógłby się wzbogacić o, o spore pieniądze.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, stosowny wniosek dzisiaj został złożony.
Czy są jeszcze pytania do Pani Skarbnik?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Pan Mariusz.
Przepraszam. Panie starosto, co, co przez to rozumiem? Czyli starostwo złożyło taki wniosek, tak?
Tak, dzisiaj złożyliśmy wniosek o przekwalifikowanie terenu na tereny usługi turystyczne, usługi komercyjne, zabudowa jednorodzinna, zabudowa wielorodzinna, jak i również produkcja i usługi turystyczne.
To ja się bardzo cieszę, że, że taka decyzja po prostu tutaj została
Czyli
Dziękuję bardzo.
podjęta.
Kto z Państwa radnych jeszcze ma pytania? Przechodzimy do głosowania tej uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wraz z autopoprawką? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za? dwadzieścia trzy za. Kto się wstrzymał? Dwa głosy wstrzymujące. Dziękuję bardzo.